Witam Was serdecznie w Drewnianych Poniedziałkach. sto pięćdziesiąt dziewięć odcinków, dziewięć w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, a jednocześnie na kanale sto pięćdziesiąty film. Pewnie nie wszyscy wiedzą, że na początku prezentowałem zdjęcia z komentarzami na Facebooku naszej szkoły, a później dzięki mm, uprzejmości ojca Pawła był taki odcinek tylko z głosem y, opowiadającym moim właśnie o tym zabytku, a od dziesiątego odcinka y, prezentujemy zdjęcia y, z zewnątrz i wewnątrz kościołów i cerkwi drewnianych, nawet meczet jeden mieliśmy y, i również do tego jest krótki filmik, który nagrywam zawsze przed poniedziałkiem. A dzisiaj Trześcianka, parafia prawosławna, cerkiew prawosławna pod wezwaniem świętego Michała Archanioła z lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt siedem. Miejscowość położona jest w gminie Narew w województwie podlaskim, dwadzieścia, około dwudziestu pięciu kilometrów na północny zachód od Hajnówki, to już praktycznie przy granicy z Białorusią. Jest ta miejscowość położona w, w widłach rzeki Rudnia i Małynka. Jest, są to obydwie dopływami rzeki Narew, a oryginalnie po białorusku nazywała się ta miejscowość Trastianka. Pierwotnie jeszcze inaczej nazywała się Trościanica. W dwa tysiące dziewiątym roku mieszkańcy Trześcianki jednak wyrazili w referendum chęć, aby ta, dalej, ta miejscowość Trześcianka dalej była w źródłach i nazywała się tak samo jak w, po sześćdziesiątym siódmym roku, bo zamierzano przywrócić pierwotną nazwę, ale mieszkańcy się na to nie zgodzili. Miejscowość istniała już w piętnastym wieku. Przed tysiąc pięćset czterdziestym pierwszym osiedlono tutaj chłopów królewskich ze Starostwa Bielskiego, których osada właśnie dała nazwę wiosce. Istniało tutaj w miejscowości również słynne seminarium prawosławne imieniem świętych Cyryla i Metodego, które istniało do tysiąc dziewięćset czternastego roku. Taka kuźnia kultury cerkiewnej, prawosławnej, białoruskiej. A cerkiewkę remontowano w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym, ostatnio w latach dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym. Poprzednio kolor cerkwi był brązowy, teraz mamy zielony kolor cerkwi, bardzo ładnie odnowionej, krytej blachą. Tutaj złocenia na kopułkach wieży, wieży i wieżyczki na sygnaturkę.
One są zakończone krzyżami również. Jest to budowla konstrukcji zrębowej, orientowana. Zdjęcie wykonane po południu właśnie po roku dwa tysiące piętnastym, w jesieni. Bardzo ładnie oświetlona ta część właśnie południowa cerkwi. Posiada prostokątne prezbiterium z dwoma bocznymi przybudówkami, a wejścia mamy osłonięte bardzo oryginalnie daszkami wspartymi na dwóch słupach. Właśnie te wejścia dwa, pierwsze do prezbiterium, a drugie właśnie do nawy przedsionka właśnie, które, które stanowi wieża. To oryginalny kolor zielony, chyba nie ma zbyt wielu cerkwi drewnianych w kolorze zielonym. To właśnie po tym remoncie przywrócono pierwotny kolor budowli. Ogrodzenie, tutaj ogrodzenie może słabo widać, ale wykonane w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym zostało z kamieni polnych. I ikonostas oryginalny właśnie też z dziewiętnastego wieku mamy. Liczne obrazy, ikony również w cerkwi się znajdują. Tutaj ten ikonostas taki właśnie typowo prawosławny mamy właśnie w tej cerkwi drewnianej pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Trześciance. Konkursy, zagadki. Zagadka z ubiegłego tygodnia oczywiście chodziło o Mojżesza. Mam dziewięć odpowiedzi prawidłowych, z których teraz tutaj pokażę moją maszynę losującą. Tutaj mamy, tylko czekajcie, żebym to w odpowiednim, o właśnie, tutaj mamy losy, karteczki z losami, z których teraz wylosuję osobę, która wygrała książkę, nagrodę książkową, Nietypowy przewodnik po Krakowie. Dodajcie mi moment, żebym tutaj pomieszał i wylosujemy osobę. Tutaj mamy ją tu. O. O. Tą osobą jest tym razem Adam Gawlak z klasy siódmej A. O tutaj, yy, czekajcie tylko, żebym odpowiednio, o tutaj mamy Adama Gawlaka z klasy siódmej A. O tu pokażę tą karteczkę. To akurat ostatnia odpowiedź, którą dostałem w tym, w tej serii poprzedniego odcinka, jeszcze w tym tygodniu, więc chyba wczoraj nawet Adam wysłał z klasy siódmej tą odpowiedź, więc on wygrywa tą książkę. Mam nadzieję, że mu się spodoba. A dzisiaj pytam w zagadce o miejscowość. Pierwszą miejscowość, w której znajduje się cerkiew drewniana na Podlasiu, która pojawiła się w tym kanale właśnie z filmikiem. Wysyłamy odpowiedź na adres mailowy marcin kropka smajdor małpa j c e kropka edu kropka p l. No i tym razem może trzecia osoba, która w kolejności odpowie prawidłowo na tą odpowiedź, uzyska jeden punkt z filozofii bądź historii. Właśnie jeżeli mówimy o historii, to mówimy o szkole podstawowej, jeżeli mówimy o filozofii, to mówimy o pierwszych klasach szkoły średniej, chociaż także na poprzedni odcinek na zagadkę odpowiedziała Kasia z klasy drugiej, więc tutaj to pewnie ta nagroda książkowa ją zmotywowała. Drodzy oglądający, kanał ma już pięćset dwadzieścia siedem subskrybentów, sto pięćdziesiąt filmów mamy umieszczonych, odcinków jest sto pięćdziesiąt dziewięć, ten ostatni sto pięćdziesiąty dziewiąty i ponad czterdzieści tysięcy wyświetleń ma ten kanał, więc z każdego wyświetlenia się bardzo cieszę. Oglądajcie odcinki, bo to myślę, tak jak pani Gosia, którą serdecznie pozdrawiam, w komentarzu napisała, że to fajna pasja. Ja tą pasją też się cieszę i też się nią dzielę. Mam nadzieję, że jeszcze długo będę to robił, bo tak jak mówiłem, tych zdjęć jest mnóstwo. Dobrze, dzwonek dzwoni na lekcję, więc czas kończyć. Dziękuję i zapraszam za tydzień. Za tydzień będzie kościółek drewniany tym razem, ale jeszcze nie zdradzę, skąd będzie. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, a Adama zapraszam po odbiór nagrody rzeczowej. Dzięki, do usłyszenia, trzymajcie się ciepło i pa pa.